Dzień dobry wszystkim, z tej strony Veeka i zapraszam Was na nową serię z Little Misfortune. Mam nadzieję, że wszystkie dźwięki, całość jest w porządku. Nie jest to zbyt głośne. Tylko na raz.
Welcome to my game.
Okej.
I'll be your host and humble narrator. The rules of this game are simple. Play it until the end and you'll be rewarded.
No dobra. Mam pierwszy raz w ogóle do stycz- styczność z tą grą, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nic o niej nie wiem.
That was a signal. You don't tell me
Ojejku. O, jest ten lisek na ścianie po lewej, widzicie?
Get some sparkle for a couple of rock.
This is Miss Fortune. She's a wonderful child from a not so wonderful family.
Okej.
A little sparkle for you, and a little sparkle for you, and a little bit for me.
Ah, oh, the sad part is, today is the day she will die.
Co?
Huh. I can hear you, you know.
Oh, you can?
Mm-hmm. Are you inside my head or something?
Hmm. Well, okay, yes.
<laughs> All right. I'll call you Mister Voice. What did you say about me dying today?
Die? No. Nobody said anything about anyone dying today.
Huh. Nobody said nothing?
You know, I have prepared a game for you.
A game? Really? For me?
If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness. Deal?
Eternal happiness? I guess I could give that to my mommy. Okay, it's a deal.
Wonderful. Fantastic.
Co to był za jakiś multiversum skok?
Ready to play?
Yes.
Your first mission is to leave the house.
Okej. Okej.
Okay, I'm gonna do it.
Dobra, ja trafiłam z nią. Okej, wsadem się chodzi. Mogę tylko prawo, lewo. Okej. Dobra, trzeba okraścić dom.
Look, this is my secret hiding spot.
Oh, impressive. But why do you need a hiding spot?
I don't like it when Mommy and Daddy argue too much. And when I come here, I can dream and travel far away.
I see.
<laughs> This is Babsy, the guardian of the secret spot.
Oczywiście będę wszystko sprawdzała, prawda?
You see his eye? He got that from a battle against a monster.
A monster?
Okej.
That sounds scary.
It was. This is my diary.
Mhm.
Nobody's allowed to read it. Want to see?
Proszę, jakie urocze te obrazki są. Czy to widzicie? Misfortune Ramirez Hernandez. I like to play a lot with my toys. I like to talk to them because it's fun. A mogę coś zobaczyć?
I'm so cute.
A, to prawda akurat.
<laughs>
Did you draw all this?
Uh-huh.
Matko. Hello, diary. At school I drew, and at home I was at my hiding spot talking to Babsy, and I heard it. I saw a fox walking outside my home. He's called Benjamin, I think. No i mamy Benjamina.
<laughs> Benjamin.
O Boże.
Ugh, that fox.
Yes.
Też wiem, jak będzie wyglądała kartka dla Karoliny na święta, bo ja zawsze robię moim przyjaciołom kartki, piszę listy, więc zrobię w tym stylu pewnie.
<laughs>
Uh, hello, diary. My dad lied to me again. I'm not going out to the park today. I made myself pretty, but he doesn't care. I feel sad. I cried, told, but told mommy I'm okay. I'm afraid if I tell her I'm sad, she'll be angry. Ojejciu. Sometimes I don't know how to feel. Nobody's teaching me how to feel. I wish in school they'd teach us where feelings come from, but not for real. No fairy tales. Coś w tym jest jednak, że dzieci się nie uczy za bardzo, skąd się biorą emocje. Tak samo regulacja emocji jest bardzo ciężka dla dzieciaków, prawda?
Oh, yikes forever.
Oj, yikes. Benjamin, hello diary. It's okay to have feelings for a fox. Jest szukający serduszko. Widzicie, jakie on ma buciki w ogóle? Uh, Benjamin the fox come to visit when I was playing outside, and we looked at each other, and my heart felt warm. And I liked, and I like if I was, uh, I was about to vomit, but <laughs> in a good way, okay? Nie wymiotujemy, pamiętamy, tak, tak. Uh, then he ran away because my mommy shouted that diner, uh, diner, dinner was ready. Sorki. Mamy...
I don't like it when Daddy hits Mommy.
Oj! Jaki to zakracza krąg!
Okej. Hello, diary. My daddy hit mommy. Is it supposed to be normal? Should I hit people I love? It doesn't feel right. Wiecie, to jest niesamowite. Nie wiem, ile ona ma tutaj lat. Ma myślę, że około dziesięciu, ale no niestety. Pamiętajcie, że jeśli doświadczacie lub znacie kogoś, kto doświadcza przemocy domowej, to dzwońcie na numery alarmowe automatycznie i zróbcie, co możecie. Maybe daddy, daddy can't see he's hurting me too when he hits mommy. I promise I will never be like my daddy. I played today that I took a plane to Japan and saw interesting things. I know about Japan because my friend is Japanese. He likes sushi. Yes, sushi. My Japanese friend speaks Japanese. That's very problematic when we want to talk. It's hard to understand each other. It's confusing. But I like him. He has a pair of sweet boots and a ha- cowboy hat. His name is a Hero and he's a ghost. I drew him a picture, but I never gave it to him.
That's Hiro, my Japanese friend. He's a ghost.
Japanese. Jaka ona jest urocza. Czyli ona widzi rzeczy? Okej. Okay. Hello, diary. Look, I have a glitter from school. It's super shiny and we use it to make Christmas cards. I think Christmas cards are pretty, but I don't believe Santa is for reals. If a man could give everyone a gift, why can't he... Why... Why can't he give poor people water and food? I saw a T V show with people from other countries having nothing to eat. Anyway, I don't believe Santa is real, but the glitter is amazing. It makes me think that all the that makes me sad and angry can be sprinkled with sparkle to look prettier. That makes me a little less sad. W ogóle to jest interesujące, że dzieci są w stanie się dogadać, nawet jeśli nie znają języków, to jakoś się dogadają, ale
Glitter. I love my glitter.
też kocham brokat mała. Hello, diary. I went to uh, I went picking tomatoes with my grandma. It smells so nice. I saw butterflies, some other insects too, and I ate two tomatoes. And then I was stopped. Okay.
I made a real nice drawing there, you see?
Yes, very nice.
Mam łzy w oczach trochę.
I did a coloring too.
No.
Impressive.
Bardzo ładnie, patrzcie, nie wychodzi. Trochę wyszło za linię przy ślimaku, ale tak to jest git. Hello, diary. I was riding my tricycle. We didn't have money for the bicycle, and I looked straight into the sun. And I started crying because it hurt my eyes. My mommy said that no one, that uh, one should not look di- directly at it.
<laughs> I peed in the lake.
Okay.
It was really warm.
Ale patrzenie w słońce prosto jest śmiesznym przeżyciem, trzeba przyznać. Hello, diary. It was fun today because I was at the lake and I saw birds flying and also fish in the water. I felt like warm water came near my bottom. Czyli, że jakbyś się chciała siusiać? Nie wiem. Yy, w ogóle skąd się bierze to, że ciepła woda powoduje to, że chce się siusiu? To jest interesujące akurat. Hello, diary. How are you? I'm good too. I have to do homework, but I can't stop thinking about Benjamin. I found a picture of me when I was younger. Time goes fast. The cake looks yummy.
Look at that picture. I was such a baby.
Very cute.
Now I'm such a lady. I'm a little lady. That's what I am.
Hello, costume, Halloween costumes ideas. Little Lady Fox. Okej.
I co jeszcze mamy?
I love my coloring book.
Yy. Zostawimy dla Babsiego.
Nah, I'll just leave it here. For Bubsy, you know, the teddy.
Babsi potrzebuje czegoś do zajęcia, jeśli rodzice się będą kłócić, nie? Okej.
I like to move my body. <laughs> Mm-hmm. It's the music that goes on forever.
Okay. O.
<laughs> My glitter.
My glitter. Kocham brokat. Mam rzucić?
I saw a monster in here once. I showed it the finger and it never came back.
Okej, czyli ona jest dość agresywna. Jeszcze coś można powiedzieć o tym?
I saw a monster in here once. I showed it the finger and it never came back.
A, jednak nie. Myślałam, że jeszcze coś będzie.
Before you leave, which toy do you choose to bring with you?
A nie muszę wybierać.
Can't I take them both?
No, you can only choose one. And remember, your choice is much more important than you think.
Okej.
Okay, I choose...
Czemu ja mówię z nią okej? Okay. Weźmiemy kamień.
I choose the stone Daddy threw at me once.
Oj! Nie chciałam!
Interesting choice.
Yeah, I call him Stony, because he's a stone, get it?
Ta Rolling Stone.
<laughs>
Dobra.
Tony the Stone. That's very clever.
Clever.
Thank you.
Konek, thank you.
Ah, and so you know, I like to sprinkle sparkle on things so they become fabulous.
Nie dziwię się, kochana.
<laughs> Shadam! <laughs> Oh, happiness to everything!
Życzę wam dużo szczęścia, kochani.
Hey, you, on the other side of the screen.
Um,
Remember I told you she was going to die today?
nie! Nie!
Let's keep that a secret between us, all right?
Nie! Nie! Nie chcę o tym słyszeć. O, Fox! Chodzi o ten Benjamin. Albo jakaś babcia.
This is Grandma. She wears a diaper too. <laughs>
You still wear a diaper?
Dobra, beka trochę, dobra, idziemy stąd.
Nah, that was so last year. <laughs>
<laughs> Ona mówi o tym, jakby to jakaś była rewia mody, że to jest zeszłoroczne.
Mommy likes to collect glasses. I broke a couple once by running too fast.
Did Mommy find out who did it?
No, but I had a piece of glass in my foot for like five days.
O Jezu.
Okej, mogę biegać.
Oh,
Oj! Nie chciałam!
oh, please don't fall down.
Przepraszam!
Damn it, it's all broken now.
That was a beautiful example of cause and effect.
No, cicho, przyczynowo-skutkować to nie działa.
Please don't tell on me.
Don't worry, you can trust me.
W ogóle zauważcie, że wszystkie postacie w tle na tych obrazach nie mają oczu.
Okay, thank you.
Jej rodzice też nie mają oczu.
Mommy said she married Daddy because she was expecting me.
Z tych źrenic, ani tęczówek.
She wanted to have an abortion, but it's illegal and against the law.
No Jezu.
That's kind of the same thing.
<laughs> Yes.
Tam jest samochód, mogę coś? Mogę ten kwiatek wziąć?
Hmm, maybe I could try to fix it.
Naprawmy.
I'm gonna do it. I'm doing it.
Okej. No ale czekajcie, na razie to tak trochę chaotycznie zrobimy. Jejku, to sterowanie jest głupie trochę. Pewnie to będzie jakaś nauczka, że nie da się naprawić to, co zostało stłuczone czy coś. Zgaduję tylko. Bardzo często w bajkach jest taki ten przekaz właśnie, że o, nie da się naprawić tego, prawda? W ogóle jest ta ta chińska, tak? Jeśli dobrze pamiętam, technika odnośnie naprawiania, że sklejają to takim jakby złotkiem. Dzięki czemu to jest piękne i wraca znowu do życia. Nie będziemy robić długich odcinków z tej gry, myślę. Okej. Ej, nie idzie mi źle. No lubię puzzle. Okej.
Hmm, maybe I could try to fix it.
A miałam coś jeszcze z tym zrobić?
I'm gonna do it. I'm doing it.
Wyszło niepotrzebnie. A! Nie włożyłam kwiatka! Okej. Dobra, nie zauważyłam go, przepraszam. To nic, to nic. To nic, to nic, nie jest źle. Ja się staram jak mogę, dobra.
Pierwszy raz gram w tę grę i też, wiecie, nie chcę robić czegoś takiego, że siedzę i resetuję, żeby to było idealnie nagrane, czy coś tam, coś. Zachowajmy autentyczność. Zawsze doceniam u twórców, jak są autentyczni, jakby, wiecie, nie powtarzają tej sekwencji trzydzieści tysięcy razy, jak się pomylą, to jest takie hmm, normalne. Okej.
I did it.
Okay. Okej, to jest tam osiągnięcie. To my?
Look, that's me. Mommy told me I have to smile even when I'm sad.
Przestań, mała, przestań. Nie, ja wiedziałam, że ta gra będzie smutna w jakiś sposób, ale aż tak?
Ugh, it smells like cigarettes in here.
I wino.
Yeah, that's my mommy.
Będzie miała oczy, czy nie będzie miała oczy?
She also likes to drink juice a lot. <laughs>
Well, are you ready to complete your first mission?
No.
Yes, I am. I'm gonna get that prize.
Okej. Okay.
Oh, dead rabbits again? When will Daddy learn I like them alive?
Ehm, mogę rzucać glitterem. Zupa.
Mommy, this smells really bad. What is it?
Dead animals. That's what it is.
Yikes forever. We had a lovely dinner last night. Mommy wasn't that drunk and Daddy actually said hi to me.
Te. O mój Boże.
When I grow up, I want to be just like my mommy, a juice drinker.
Nie, nie mówimy tak. Jeszcze coś możemy powiedzieć?
When I grow up, I want to be just like my mommy, a juice drinker.
Rzucić nią brokatem na przykład. Och.
<laughs> That's today.
No próbuję to.
We had a lovely dinner last night.
Nie, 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 nie. Nie chciałam tego klikać.
Mommy wasn't that drunk and Daddy actually said hi to me.
A mogę króliki w lodówce też prysnąć?
Yay! Happiness to the soup! <laughs>
To jest jak jakiś narkotyk.
Oh, dead rabbits again? When will Daddy learn I like them alive?
Okej, czyli mamy rzucać tym. Czy to była nasza mis? Powiedzmy.
I'm going out to play, Mommy!
No nie przejęła się tym za bardzo.
Good day, morning.
Ile mamy już minut?
It's afternoon, Misfortune.
Ah, okay. Good afternoon, morning.
Ah.
Myślę, że taki mały, powolny odcinek wprowadzający nie był jakiś najgorszy, więc na tym skończymy. Zaraz wezmę się za dalsze nagrywanie, ale w tym odcinku już Was pożegnam, więc dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, kochani. Wybaczcie za y, powolne moje reakcje, pomyłki, powtórki, no ale no pierwszy raz gram i się jeszcze uczę. No i też będę Wam czytała te napisy, więc znaczy raczej to, co jest napisane. Nie będę, znaczy jak coś będzie, to będę tłumaczyła, wiadomo, że po niektórym było pewnie łatwiej, więc dziękuję za oglądanie. Jak coś, wpadajcie na TikToka i widzimy się w następnym odcinku. Pa!